Witam wszystkich, tu Hikomikos i wiadomość z ostatniej chwili. Moje konto na Facebooku facebook.com/Hikomikos już działa. Wszystko powróciło do normy, można mnie dodawać do znajomych. I w związku z tym, że właśnie będzie to konto aktywne oraz z tym, że zaplanowałem konkursy i nowości i zmiany na moim profilu już w lipcu, zapowiedź konkursu, w którym do wygrania będą karty Pokémon. Tak jest, karty Pokémon oraz boosterki Diament i Perła, Diament i Perła Tajemne Skarby. I co jeszcze mogę powiedzieć? Zapraszam Was na kontynuację. Zagrajmy w Pokémon Black, Pokémon White 2. Ile razy będę się mylił? Gdzie będą, codziennie będę starał się dodać co najmniej 3. No, jak na początek będę dodawał dużo filmików, żeby przejść po prostu tą grę jak najszybciej się da. Miałem to nagrywać kamerą internetową, ale niestety sprzęt odmówił mi posłuszeństwa. Co jeszcze? Mam dużo kart na wymianę, jeśli chodzi o base set i Jungle, i Fossil, i Team Rocket. To już nie, Team Rocket już nie mam, bo się skończyły. Jak ktoś chce, to można pisać do mnie. Mój nick na Skype'ie to Hikomikos, ale na facebook.com/Hikomikos myślę, że wszystko uda nam się załatwić. Dobra, komentujcie, oceniajcie, jeśli chcecie wiedzieć, jaka reszta będę w filmiku, kliknijcie w subskrybuj, które znajduje się gdzieś tam powyżej, czy tam? Nie wiem gdzie, bo ja widzę siebie w lustrzanym odbiciu. Dobra, jeszcze może... A to nie, to będzie niespodzianka. Dowiecie się wszystkiego na Facebooku i na YouTubie. To tyle, na razie, cześć.